Wszystko wskazuje na to, że stawka najbliższych wyborów prezydenckich będzie o wiele większa niż się wydaje. Bo tu nie chodzi już tylko o to, kto zostanie prezydentem. Tu chodzi o przetrwanie całej koalicji rządzącej. Lewica, Trzecia Droga i Koalicja Obywatelska. Ten trójkąt władzy stoi dziś na bardzo kruchych fundamentach, a jeśli Rafał Trzaskowski przegra prezydencki wyścig, wszystko może runąć jak domek z kart. Dlaczego? Bo obecna władza, mimo że rządzi, nie ma pełni kontroli. Muszą liczyć się z prezydenckim wetem, muszą negocjować, muszą się dogadywać. A to coś, czego Donald Tusk nienawidzi. On chce rządzić sam. Bez kontroli, bez ograniczeń, bez głosu sprzeciwu. Trzaskowski ma być jego jokerem. Ma wejść do Pałacu Prezydenckiego, przejąć żyrandol, a potem podpisywać wszystko, co podsuną mu pod nos. Ma być gwarantem dominacji jednej opcji, tej liberalno-lewicowej. I jeśli ten plan się nie powiedzie, cały układ zacznie się sypać. Pomyślmy, co łączy dziś Lewicę, Trzecią Drogę i K O. Czy naprawdę mają wspólny program? Czy mają wspólne wartości? Nie. Ich jedynym wspólnym celem było odsunięcie PiS od władzy. To się udało. Ale co dalej? Dalej są tylko sprzeczne interesy, kłótnie, walki o stołki. Jedni chcą aborcji do dwunastego tygodnia, drudzy się boją o konserwatywny elektorat. Jedni chcą związków partnerskich, drudzy milczą. Jedni chcą podnosić podatki, inni udają liberałów. Ale idźmy dalej, bo nawet jeśli Trzaskowski wygra, to wcale nie oznacza, że wszystko im się uda. Wręcz przeciwnie, to może być dopiero początek ich końca. Trzaskowski w Pałacu Prezydenckim to nie będzie prezydent wszystkich Polaków. To będzie funkcyjny Donald Tusk dwa zero. Człowiek z T V N-u, człowiek z Gazety Wyborczej, człowiek, który nie rozumie potrzeb zwykłych ludzi. I co wtedy? Wtedy połowa Polski, ta konserwatywna, patriotyczna, wolnościowa, poczuje się zdradzona. Poczujemy, że ktoś nas próbuje zepchnąć na margines, że nasze wartości mają zostać unieważnione, a tak się nie da rządzić państwem, bo Polska to nie tylko Warszawa. Polska to także Rzeszów, Zamość, Suwałki, Elbląg, Wadowice. To ludzie, którzy chodzą do kościoła, prowadzą rodzinne firmy, uczą dzieci szacunku do ojczyzny. To ludzie, dla których Polska to nie projekt europejski, tylko dom, historia, tożsamość. Trzaskowski nigdy nie był prezydentem wszystkich warszawiaków. Więc jak ma być prezydentem wszystkich Polaków? Jeśli wejdzie do Pałacu Prezydenckiego, zacznie się fala protestów, blokad, społecznego oporu. Bo ludzie nie dadzą sobie wmówić, że chłopak z Unii Europejskiej wie lepiej, jak ma wyglądać ich życie.
I wtedy koalicja zacznie się sypać nawet od środka. P S L nie wytrzyma naporu konserwatywnego elektoratu. Lewica zacznie naciskać na rewolucje światopoglądowe. Hołownia zgubi się między jednym a drugim. A Tusk będzie próbował to wszystko trzymać w ryzach, ale sam dobrze wie, że to już nie te czasy. Dlatego ta prezydentura to ostatni bastion, ostatnia karta przetargowa. Jeśli ją przegrają, nie będą mieli już nic. Nie będą mogli uchwalać kontrowersyjnych ustaw. Nie będą mogli robić rewolucji kulturowej. Nie będą mogli rozciągać Unii Europejskiej na każdą dziedzinę życia Polaków. Zostaną zablokowani, sparaliżowani. A to dla nich polityczna śmierć. Tylko że jest jeden problem. Rafał Trzaskowski to nie jest silny kandydat. To nie jest ktoś, kto potrafi zjednoczyć ludzi. To jest człowiek z bańki, z warszawskiego salonu, z europejskich korytarzy, oderwany od Polski powiatowej, od Polski zwykłych ludzi. I tu leży paradoks. Cała ta koalicja stawia wszystko na jedną kartę, Trzaskowskiego, a on nie ma żadnego kontaktu z tymi, którzy decydują o wyniku wyborów. Jeśli przegra, Tusk będzie miał problem, nie tylko wizerunkowy, polityczny. To będzie sygnał. Społeczeństwo nie ufa tej władzy. I wtedy rozpocznie się nowy etap. Etap rozliczeń, pretensji, rozłamów. Lewica pójdzie swoją drogą, P S L zacznie kombinować. Hołownia będzie chciał być niezależny, a Tusk zostanie sam. Tak kończą się koalicje budowane na interesie, nie na wartościach. A po drugiej stronie prawica. Stabilna, silna, zdeterminowana. Z kandydatem, który będzie bronił suwerenności, z prezydentem, który powie jasno, nie podpisze ideologicznych bzdur. To nie będą zwykłe wybory. To będzie głosowanie o to, czy Tusk zbuduje swoje imperium, czy też system się rozsypie. I to moim, obywatele, mamy w rękach ostatni bezpiecznik. Jeśli chcemy zatrzymać tę machinę, musimy wygrać prezydenturę, bo bez tego ich koalicja nie przetrwa. To koalicja złożona z ludzi, którzy się nie znoszą, ale muszą razem siedzieć przy stole. Tyle że, uwaga, siedzą tylko dlatego, że mają nadzieję na absolutną władzę, a to może im dać tylko prezydent z ich obozu. Rafał Trzaskowski ma być kluczem do pełnej dominacji. A jeśli nie wygra? Jeśli prezydentem zostanie ktoś z prawicy? Jeśli pałac prezydencki znowu stanie się bastionem oporu wobec tej koalicji? Wtedy plan Tuska legnie w gruzach. Dominik Tarczyński mówi jasno. Bez prezydenta z P O obecna koalicja nie ma mocy sprawczej. To tylko teatr. Prezydent z prawicy może zablokować każdą ustawę, każdą fanaberię ideologiczną, każde szaleństwo podatkowe. I właśnie dlatego te wybory będą tak brutalne. Tusk to wie. Wie, że bez prezydenta nie będzie mógł realizować swoich ambicji. A to oznacza frustrację, presję i być może Koniec koalicji. Już teraz widać pęknięcia. Hołownia nie dogaduje się z Lewicą. Czarzasty nie ufa Trzaskowskiemu. P S L zaczyna się dystansować. Każdy gra na siebie, ale jeszcze trzymają się razem, bo liczą, że Trzaskowski wygra, że zdobędą wszystko. Jeśli przegra, każdy zacznie ratować własną skórę. A wtedy rozłam będzie nieunikniony. Polacy nie są głupi. Widzą, że ta władza to zlepek interesów, nie program, że bardziej niż o kraj chodzi im o władzę, że potrafią się uśmiechać do kamer, ale za kulisami toczy się wojna o wpływy.